Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Janek. Dzisiaj jesteśmy nad wodą, piękną, malowniczą. Ja już co prawda wędki rozłożyłem i krzesełko, no ale ten. Witam Was w ogóle, zostawcie suba i lajka pod tym filmem. Ja na razie jedną wędkę tak do klipsa rzuciłem sobie, zaklipowałem. Tutaj mam siedzisko, nowy osprzęt. No i dobra, lecimy. Dzisiaj cel karp, ogólnie karp, jakakolwiek ryba, może linek. Zobaczymy, wszystko Wam opowiem. No i dobra, widzimy się przy rozrabianiu peletu i zanęty. A więc dobra, rozrabiamy pelet. Na razie ten, potem tutaj nalejemy wodę. Mamy pelet squid. Sypiemy go trochę. Ja używam takiej mieszanki po prostu, która mi się na każdej wodzie sprawdza. Teraz mamy pelet czekolada pomarańcza. Taki bardziej pomarańczowy. Ok. I mamy pelet lemon shock, czyli limonka, cytryna, coś takiego. Ok. Na razie mało tego peletu rozrabiamy, bo zobaczymy, jak będzie. Tak się prezentuje miksik. No i lecimy po wodę i go namaczamy i widzimy się przy robieniu zanęty. A więc dobra, rozrabiamy zanętę w takim oto pudełku. Zaczniemy zanętą O-Fish z Method Money. Tak się prezentuje. Sypiemy. Ło! Coś się rzuciło. Już myślałem, że wędkę mi porywa. Sypiemy jej trochę. Dzisiaj nie będziemy dodawać gliny. Zobaczymy, jak nam się to sprawdzi. I dobra. No, ten. Dobra, teraz dodajemy zielonego miksu od Mainline Match. I pozwólcie, że sobie otworzę jeszcze jeden miksik. O, obok jest jakaś impreza. To będzie muzyka za chwilę. Zobaczycie na filmie na pewno jakąś muzykę. Ok. I otworzymy sobie jakąś zanętę no name i jej dosypiemy, ale to za chwilkę. Dobra, już zanętka przecięta, dodajemy. O, taka gruboziarnista. Dobra, dodajemy jej więcej. Zobaczymy, jasna zanęta. Namaczamy i przez sito przesiewamy. Jednak nie będziecie widzieć, jak przesiewam przez sito, bo nie mam gdzie tego zrobić. <laughs> Znaczy mam sito, ale nie mam jak tego zrobić. Zanętka wygląda o tak. Pelecik już namoczony. No i zaczynamy łowienie. No dobra, widzimy się przy zarzucaniu.
Dobra, a więc witajcie. Dla mnie po dłuższej przerwie, dla was po chwili. Na razie wygląda to tak. Ryby się rzucają. Malowniczo tutaj jest. Ja już będziemy tutaj głównie łowić w wakacje, ale to nieważne. No i się rzucają, tak? Tam dalej karpie, więc lecimy z dystansu. Jedną wędkę wam nie mówiłem, tą wywozimy. Pokażę wam za chwilę, jak będziemy wywozić kolejny raz, jak ja to robię. No i dobra, no i czekamy na rybę. Na razie nic, no ale zobaczymy za chwilę. Lecę z dystansem. Zielony, owocowy MC Karp. Owoc to mi przypomina gumę balonową. Jeszcze tutaj blisko, za tymi grążelami, nęcę takim miksikiem, co wam pokazywałem. Nie, nie, tego wam nie pokazywałem, ale takim miksikiem nęcę. No i tak jakoś ryby reagują dobrze na niego. No i sumiennie będę chciał nęcić tutaj właśnie dywanowo. Właśnie tutaj, od razu za grążelami. No to wywozimy tam, no to jest moja autorska kulka pomarańcza. No i dobra. No i teraz taka ważna informacja. Jest konkurs na ten. W komentarzach piszcie, biorę udział i będziemy losować zwycięzcę. Będzie z tego filmik takie za około tydzień, 2 tygodnie, zobaczymy. Znaczy nie, raczej za tydzień albo tam w którymś z następnych filmików. Piszcie w komentarzach, biorę udział, wylosuję z was zwycięzcę i poleci właśnie do niego paczka kulek proteinowych, albo pomarańcza, guma balonowa, albo morwa. To już możecie sobie wybrać. Ja wam zrobię i wam wyślę. Dobra, no a my czekamy na rybę. Miejmy nadzieję, że się widzimy za chwilę z rybą. Słuchajcie, jest pierwsza ryba. Jest pierwsza ryba, ciągnie. Fajna ryba. Szkoda, że brania wam nie nagrałem, ale idzie fajna ryba. Dobra. Na razie podbierak między nogi. Ciśniemy, mam nadzieję, że mi w drugą wędkę nie wejdzie. Karp zapewne. Ta, fajnie w drugą wędkę mi nie wejdzie. Jedzie, jedzie, jedzie. Jedzie, jedzie. Widzicie to? Czy wy to widzicie?
Ja czekaj, gdzie tam mata z tym?
Chodź tutaj. Chodź pomóż. Chodź pomóż. Mata jest tam. Okej, dobra. Widzicie. To mi przeszło.
A gdzie jest ta mata z tym centymetrem?
Co? Ale to potem. Dobra, mamy rybę. Zapewne karp. Chociaż nie wiem. Trzyma się dna i jedzie. Ciężko jest go wyjąć. Mam nadzieję, że mi... Ta przeszedł mi przez to. Przez wędkę.
Okej, ale nic się nie działo. Się nagrywa? No, nagrywa się, dobra. Przynajmniej tyle. No, coś fajnego. Wzięło od razu po zarzucie. O. Coś bije głową, to pewnie karp. Obok impreza, słyszycie pewnie. Jest coś. Jeszcze mi się nie pokazała. Idzie, idzie, o nie. Idźcie. Nie. O. Bije głową. Nie wiem, co to jest. Walczy o przetrwanie. Wchodzi w grążela. Okej. Dobra, dobrze się wpiął. O! O! Ło, patrzcie, patrzcie, patrzcie. A już nie jedzie. Zapewne karp. Ale nie wiem. Idzie, idzie. Uwaga, przełożenie przez wędkę. O! Dobry pomysł to był. Bardzo dobry pomysł. No i mamy go tutaj. Nie wiem, co to jest. Coś siedzi, to jest coś dużego. Na pewno to jest coś dużego. No patrzcie, jak ten fiderek jest wygięty. Dobra. Najlepsza jest ta muzyka w tle. O nie. On już był na kiju, bo patrzcie, on wchodzi mi pod pomost. On wchodzi mi pod pomost. Wyszedł. Wyszedł. Chociaż nie wiem, może wyszła. Może powiem tak, wyszła ryba. Jak jedzie. Ja nic nie robię. Co to jest? Ale walczy. On już był na haku. Ło, trzeba go zmęczyć. Dobra, potnę wam ten hol, bo to nie będzie miało sensu, jak film będzie trwał z pół godziny. Chociaż poszedł w bok. W grążela poszedł. Dobrze, że przełożyłem tą wędkę. Nie, nie, nie. Nie wchodzisz mi. Wszedł mi w grążela. Chociaż nie. Nie, tak, wszedł mi w grążela. Ło! Ło, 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 ło. Muszę mu popuścić? Nie, wyszedł. No, co on robi?
Jezu. Już mnie ręka boli. O nie, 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 nie. Nie wiem, co to jest. Co to jest? Nie. No idzie mi w grążela. Ale puszcza bąble duże. Dobra, tragedia. Wszedł mi w grążela. Jezu, ale bije. Ja go czuję ciągle. On mi idzie tak w grążela, słuchajcie. To jest coś dużego. To już wiemy, ale on mi idzie w grążela. A i stoi. O, wyszedł. Wyszedł, ale idzie z grążelami. O, o, karp. Ale piękny karp. Ale piękny karp. Tylko ja nie wiem, czy ja go z tych grążel wyciągnę. On już był na kiju. O, ale karp. Jest karpiszon wielki. Jest, widać go. Widzicie? Jest. On w pisku trawę. Znaczy grążele. O, jest. Ładna torpeda. No nie. Szkoda, że mam brania nie nagrałem. No. On się tak obtęgował. Weź już, karpiu, lepiej się nie baw. Szybko łykaj tego powietrza. Nie no, ja teraz go już chcę na chama. Troszkę. No i widzicie, co on robi. Fajnego chama. O. Widać te piękne cielsko. Nie, dziadek jeszcze nie. Podłóż po prostu podbierak, ja ci go wprowadzę, bo on musi się wyszaleć. No to sobie poczekamy. Co ty zrobiłeś, dziadek?
Dobrze.
No zostaw ten podbierak, włóż go po prostu i trzymaj. W ogóle masz źle, bo patrz. O, teraz. Włóż i czekaj, ja ci go wprowadzę. Dobra, o, ale cielsko. No nie chcę, nie chcę, nie chcę wyjść na matę. Ale to jest ładny karp, to jest ładny karp. Na zielonego to, co wam mówiłem. Nie, nie, nie. No i idzie nam. On jest ładny, to może być. Aha. No to fajnie, dobra. Hol już trwa 6 minut. Ile mam baterii? 26. No to ciekawie. Weź podbierak, dziadek. O, po prostu ja ci go wprowadzę, nie podbieraj go. Ja ci go wprowadzę. No, walczy jak nie powiem co. No nie. No weź, daj się już wyciągnąć, bo cię nie chcę ciągnąć.
No. Na method feeder. Jest. Nie, o! Teraz. Je, mamy go! No to dobra, widzimy się na macie. Jak się lekko wpiął, widzicie to? Czy wy to widzicie? Trzeba go wypiąć. Spadł dumbbells. O. Weź, daj się odhaczyć. Tak lekko zawięty. Karp. No nie, ja go muszę szczypcami odhaczyć. Dobra, ciśniemy.
Ty złapałeś coś?
Tak, karpia. O Jezu, dobra. Patrzcie, jaki bydlak. Patrzcie na te barki. Dobra, taki gigant.
A gdzie miarę?
Teraz macie tutaj pewnie zdjęcie. Dobra. Karp 4500. Bez maty to jakieś 4 kilo. Dobra, idziemy. Dobra, wypuszczaj go. Tu karp. Jest. Ładny pikol. Ładny pysk. Chodź, nie uciekaj tam, tylko tutaj. O. Hopa. Idź. Ale popłynął. Jest dobrze. Mówiąc tego karpia, bardzo fajne. Udało się. No i zobaczymy, czy coś dalej siądzie. No i ten fajny karp. To już widzieliście walkę. No i dobra, no i nie zapominajcie o konkursie. W komentarzach napiszcie biorę udział i wylosujemy potem wylosujemy zwycięzcę, który dostanie opakowanie kulek albo pomarańcza, albo guma balonowa, albo morwa. To już do wyboru, do koloru. Dobra, a więc łowimy dalej. No dobra. No na razie znowu cisza. Wędki w wodzie. Tutaj. No i dobra. Czekamy na rybkę. Może jeszcze jakaś dzisiaj siądzie. Zobaczymy. No i przypominam znowu o konkursie. Konkurs, możecie sobie cofnąć, ale konkurs będzie, nie wiem, do następnego filmu, albo do dwóch następnych filmów. Zobaczymy. Napiszcie w komentarzu, biorę udział. No i zostanie wylosowane jedna osoba, która wygra pudełko moich przynęt. No więc dobra, ja się z wami żegnam. No i miejmy nadzieję, że się za chwilę przy rybie spotkamy. Dobra, to pa! No mówiłem, że coś wpadnie jeszcze. Teraz na Chinkersa, co prawda zielonego. Jedzie, fajnie. Pewnie karp. Klipa musiałem zdjąć aż.
O, mam nadzieję, że się dobrze wpiął. Dobra, to co wam będę holu pokazywał? To hol taki sam jak przy tej rybie pewnie będzie. Będzie śmieszna sytuacja, to wam nagram. No to widzimy się już przy rybie na macie. Oby. Jaki karp. Ale płetwa. Dobra. Nie męczymy go. Widzimy się, jak będziemy go wypuszczać. Dobra. Wypuszczenie karpia. No, długość podobna, trochę dłuższy. No ale nie wiem. Nie ważyłem go, bo już zmęczony. Ale dobra, ciśniemy z nim do wody. Okej, idź.
Ile masz subskrypcji?
34. Dobra, pamiętajcie o konkursie.
A kiedy to?
Dobra, mała zmiana planów. Lecimy teraz na spławiczek, na płoteczki. Dobra.
Weź mnie pokażę to.
Mamy branie i nie ma ryby. Trudno. Jeszcze raz. Gdzie jest branie? Nie ma ryby.
I nie ma.
No, a tu z moim kolegą sobie łowimy rybki. Płotki na razie. Miejmy nadzieję, że coś wpadnie.
Okonka mieliśmy.
No, okonka mieliśmy. Mała zmiana taktyki. Już dwa karpie to już się trochę znudziła. A teraz trzeba trochę spławiczka.
Jest. U mnie. Jest?
No, zobaczymy. Nie ma, u mnie nie ma. No, zaraz cześć.
U mnie też nie ma. Ale było.
Sobie było nęcone, to zobaczymy. Okej. Może uda się nagrać branie na żywo.
Jest. U mnie?
O, o! Może, może, może.
Nie, przestało. Nie. Nie przestało. Albo przestało.
Nie, to wiatr raczej. Dobra. Nie ma.
Nie ma.
Dobra, to widzimy się pewnie przy rybie. O! Czyżby? Nie.
Jest!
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 Mamy rybę na żywo, udało się nagrać. Jest! A u mnie też!
A u mnie...
No i siedzi jakaś ryba. Najpierw odepniemy wzdręgę, bo to wzdręga. Nie, płoć. Czy wzdręga? Nie, wzdręga chyba. Nie wiem. Czekaj, zobaczymy.
Uważaj.
A tutaj się coś holuje.
Jest karpik chyba.
Pewnie karp. Dobra.
Ja zaraz będę...
Wypuszczamy?
Weź potrzymaj mi wędkę, bo ja będę musiał podebrać.
Czekaj. Dobra. Na żywo to wszystko się chyba kameruje. Tak, to wszystko się kameruje. Nieważne, że tutaj mam spławik.
Maniek to się kameruje.
No. Dobra.
Jest karp.
Dobra, zapewne karp.
Weź mi potrzymaj wędkę, bo ja muszę odebrać.
Dobra, mam wędkę. Będziemy podbierać. No ryba na żywo, branie na żywo.
I drugi karp.
Puścił?
Puścił. No to coś poszło nie tak.
Kurde.
Dobra, trudno. Speszone. Dobra, branie, branie. Tnij.
Jest.
Jest coś większego? Jest, coś lepszego, coś lepszego, coś lepszego. Idzie, idzie, idzie. Nie. Jest płoć.
Oj.
Dobra, wszystko na żywo.
Ale większa.
Dobra, dajemy radę. Łowimy na spławiki. Siedzi coś. Płotka. A ja odplątuję. <laughs> A tu płotka siedzi. No i sobie tak łowimy. Dobra. Jest, my tutaj sobie... O! My tutaj sobie płocie łowimy, a tu branie. No.
A u mnie nie pójdzie.
Jedzie. Czekaj.
U mnie trzeba urwać.
Nie no, pójdzie. Patrz. O!
Nie no, nie pójdzie.
A! Urwałem.
Urwałeś?
Fu, fu.
U mnie.
Urwałem, a tu karp.
U mnie. Weź mi pomóż. Jak ci się urwało. No bo ta lilia. Czekaj, ja ją podbierakiem może wyłowię.
Nie, dobra, zostaw.
Dobra, to ja ci na chwilę zostawię, bo ja to podbierak nie. Mhm. Robaki, robaki, robaki. Wyciągnąłeś?
Wyciągnąłem ci, urwałem całą lilię.
Dobra.
Dobra, ja szypan.
Nie no.
Ło! Znowu na tego dumpersa miód? O, no to dobrze.
Ci.
Dobra, ja idę robić nowy zestaw, zobaczymy. Karpia potem. Miejmy nadzieję. Dobra.